Widzisz, jednak tuchet.
Ah.
Tuchet.
A co ta Cedi tu robiła? Hej Cedi, co robisz?
Nie wiem, chillowała sobie. Ewroon, słuchaj.
Mhm.
Mam... Mam dobrą i złą wiadomość.
Ewroon kocyk, nice. No, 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 no. Dobra wiadomość, słucham.
Dobra wiadomość jest taka, że słuchaj, wiem jak się będą nazywały moje punkty kanału.
Okej.
A wiesz jaka jest zła?
No.
Że czat przegłosował, że to będą pantofle.
No i git.
I git.
Pasuje.
Pasuje? Mówisz? Pasuje jednak.
Pasuje.
Pasuje. Tak.
Weź Zachy jabłka i... A, bo ty, wiesz, no ja wszystkie jabłka na razie w Ender Chestie trzymam.
A! To po co ja biegam z...
A nic ciekawego, a ty?
Okej. Ok.
Zacha, kobieta napisała, co robię. Co odpisać?
Co robisz?
Cyryby. Poprowadź mnie, Zacha. Ty masz kobietę.
Mm. A czekaj, czekaj, ale to tak... Chcesz tak zagaić, czy...
Mhm. Zagaić. pięć procent. Nie, nie, nie. Nie, tak wiesz, żeby wyjść na spoko, spoko typa, no.
Nie, dobra, tak luźno, to nic szczególnego, a jak ty się masz? Bo wiesz, to chodzi o uznanie atencji.
No to już nie ma biznesu.
Wiesz, to chodzi o atencję.
Czyli chodziło o jabłka, S. Uważaj!
Co tu Creeper robi?
M S G. Chciałem ci zaoferować zniżkę dla członka X X L, skoro nalegasz. Czat, czy powinniśmy powiedzieć, że jak się jest w X X L, to się dzieli za free, a nie jakieś zniżki robi? Hm.
I co, coś, co, co odpisała?
Mm, mhm. Ej, odpisała... A to zdrowo, możemy pobiegać razem. <gasps> Dobra! Chodź, biegamy.
O, to ja nie, ej, to ja nie przeszkadzam. To pobiegajcie sobie razem, Ewroon.
Okej. Okay. O, coś mnie bije. Dobra, dobra. Biegamy razem.
Ale no obok siebie, halo.
No wiem, wiem, wiem. Bieganie z samicą. Uuu! Ucieka gdzieś.
Ewroon, nie nadążasz, ulany jesteś.
N- dlaczego każdy... Nie, dobra.
Perełką, Ewroon, perełką.
Mam dość. Mam dość.
Siema Ewroon. O co chodzi z jakimiś rangami, które czasami losujesz na streamach?
Dobre pytanie, Krystian.
Ewron?
Mam dość.
Słuchaj, wiem, że pierwsza bajer gadka nie, w- nie, wiesz, nie wleciała, no ale no trudno.
To nie o to chodzi.
Słuchaj, to t- trzeba wytrwałość. A że nie, do, nie dogonisz jej?
To nie o to chodzi. To nie o to chodzi.
Okej, to nie wiem.
Cały czas wyzywany od ulanych, od grubych, za tłustych. Nie mam już na to siły. Jest jak jest, Zacha.
Nie, ewroon, nie, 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 nie.
Jest jak jest.
Nie. A ewroon, słuchaj. Ja mogę odebrać część twojego balastu. Będę twoim wsparciem. Okej?
Jest jak jest, Zacha. Cały czas. Jest jak jest. Idę do Netheru.
Gdzie jest Ender Chest?
Cały czas jestem obrażany.
Ewroon, gdzie jest Ender Chest?
Dyskryminowany. Jaki to nie jestem gruby, ulany. Czas na mnie. Czas na mnie. Czas na mnie. Czas spotkać się z lawą.
Nie, ewroon, nie rób tego.
Smutno mi. Całe życie.
Sad, Sadge.
Całe życie. Na tym serwerze. Nie jestem oceniany za to, co robię. Jakie piękne budowle buduję. Tylko ile ważę.
Ewroon.
Zawsze tylko to się liczy dla ludzi.
Ewroon, ja mam do ciebie pytanie.
Tylko to się liczy.
Halo? Ewroon.
Dlaczego ludzie nie potrafią zrozumieć? Liczy się coś więcej niż waga. Tak, słucham. Słucham cię, Zacha.
Ewroon, nie liczy się sama waga, słuchaj. Ewroon.
Mhm. Słucham.
No nie liczy się. Powiedz mi, Ewroon, czy waga jest utożsamieniem tego, jaką jesteś osobą? Jaki masz charakter?
Według ciebie tak.
Nie, nie, nie. Ewroon, czy...
Biegam z kobietą. Mówisz, że jestem za gruby.
Nie, nie możesz dobiec po prostu.
Bo jestem za gruby.
Ewroon, ale słuchaj, ja będę... Ja mogę, mogę cię zmotywować? Coach Mike będę? Mogę być Coach Mike? Aha, okej. F. Mhm.
Sadge.
Powstanę z prochu jako fit byk.
Feedback? A może po prostu jako Feniks?
Jak Feniks.
Jak nieulany Feniks.
Jak nieulany Feniks.
Oj, tak.
Liczy się serduszko i dlatego tu z tobą jesteśmy, atleto. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, widzowie. Zróbmy coś ładnego dla Mamiko. Ona ma taką kaczuchę. Dorysujmy, do, doróbmy jej na przykład włosy. Tej kaczce.
Czy ty widziałeś kiedyś kaczkę z włosami?
Widziałem.
Okej.
To, że ty mało świata widziałeś, Zacha, no to wiesz, to już jakby unlucky, nie? Albo kapelusz jakiś.
No,
I wąsy.
wony, no wąsy to już jest pog.
Boshi, dziękuję bardzo. No. A, czyli widziałem.
Ale